Dobra, no to widzimy się później w rollerze.
Jasne.
Mm.
Idę do domu, przebiorę się i też przyjdę.
Fajnie.
Dobrze, uważaj na siebie.
Tak, jasne.
Pa!
<laughs>
<laughs>
Luna, musimy porozmawiać.
Nie, Matteo, nie chcę z tobą rozmawiać. Słuchaj, możesz odejść, nie chcę iść razem z tobą.
Nie, nie, nie zostawię cię, dopóki mnie nie wysłuchasz.
Nie zamierzam niczego słuchać, żebyś znowu mnie okłamał.
Proszę cię, daj mi szansę.
<laughs> Dać ci szansę. Aj, Matteo, dałam ci tysiąc szans, ale żadnej z nich nie wykorzystałeś. Miałeś szansę, żeby ze mną porozmawiać, ale co z tego? Nie byłeś szczery.
Tak, ale teraz jest inaczej, okej?
A,
Chcę ci powiedzieć, czemu to zrobiłem. Musisz to wiedzieć.
Matteo, tak bardzo mnie miałeś dość, że wymyśliłeś sobie dziewczynę.
Nie, to nie tak. Pozwól mi wytłumaczyć.
A, to znaczy, że dalej będziesz mnie oszukiwał, że nie wymyśliłeś sobie związku z Fernandą, żeby się ode mnie odsunąć. Nie rozumiem, czemu to zrobiłeś.
Nie miałem innego wyjścia. Naprawdę, przepraszam. Nie chciałem cię skrzywdzić.
Matteo, to dlaczego zrobiłeś coś takiego? Matteo, zadałam ci pytanie, dlaczego wymyśliłeś coś takiego?
Chciałem cię chronić.
A, chronić mnie jak? Oszukując mnie, bo jakoś nie czaję, co to za sposób ochrony.
Tak było. Spróbuj zrozumieć.
Oszukałeś mnie, żeby mnie chronić. <laughs> Wiesz co, Matteo, stop, nic już nie mów, tak? Twoja mina mówi wszystko. Powiesz mi, że nie możesz wyjaśnić, co się dzieje. Nie, nie. To tylko kolejna z tych twoich wymówek.
Nie, nie chcę już więcej wymówek, dlatego chcę ci wyznać prawdę. Ale nie, nie wiem, od czego zacząć.
Nie zaczynaj od niczego, ani od początku, ani od końca. I zostaw mnie już w spokoju.
Luna,
Bo nie chcę cię więcej znać, Matteo.